Gdańskie Targi Turystyczne to coroczna impreza organizowana w kwietniu na terenie MTG, czyli Międzynarodowych Targów Gdańskich. Każdy odwiedzający to miejsce ma okazję dowiedzieć się o najciekawszych atrakcjach turystycznych wystawiających się miast, regionów, a nawet krajów. Przyjrzeliśmy się uważniej, jakie atrakcje możemy spotkać w powiecie gdańskim.
Powiat gdański prawie w całości możemy zwiedzić na rowerze, korzystając ze szlaku Mennonitów poprzez szlak cysterski rowerowy, jak również można zwiedzić na rowerze szlak domów podcieniowych.
Dużym zainteresowaniem cieszy się też faktoria w Pruszczu Gdańskim. Poza imprezami typowo rozrywkowymi, które odbywają się cały rok, a najintensywniej w okresie wakacji, w tym roku zacznie funkcjonować główna część faktorii. Zrekonstruowana wioska rzymska będzie uczyła przez zabawę.
Od tego roku będą odbywały się w tych miejscach zajęcia edukacyjne, gdzie zainteresowane osoby będą mogły na żywo spojrzeć w przeszłość i obejrzeć, jak to miało miejsce w przeszłości, przetwarzanie tych surowców, wytwarzanie różnego rodzaju dóbr, praca kowali, czy też zarządzanie całą faktorią przez wodza.
Warto również zwrócić uwagę na nowo wybudowane Centrum Rekreacji w Juszkowie, którego główną atrakcję stanowi szlak kajaków śladami XIX-wiecznych elektrowni wodnych.
Można z Juszkowa zwiedzić każdą z tych elektrowni poprzez szlaki wodne. Również w tym centrum znajdują się boiska do koszykówki, ścieżka zdrowia, place zabaw dla dzieci.
Na gdańskich targach turystycznych w tym roku wystawiło się ponad 300 wystawców z całej Polski i zagranicy. Nie da się dogłębnie poznać wszystkich walorów na wystawionych tu stoiskach, ale już nawet krótki kontakt wystarczy, żeby zainteresować turystów danym regionem.